Będziemy mówić o nowych technologiach, transformacji biznesu i stosowaniu prawa w cyfrowym świecie. To wszystko w podcaście T K P on Air, przygotowanym przez zespół kancelarii Traple Konarski Podrecki i Wspólnicy. Ja nazywam się Michał Sobolewski i wspólnie z koleżankami i kolegami z kancelarii zapraszam do wysłuchania rozmowy. Gościem dzisiejszego odcinka naszego podcastu jest Arkadiusz Baran, adwokat, kancler i członek zespołu Media Communication Entertainment w kancelarii T K P.
Dzień dobry, cześć Michał.
Arku, chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o internecie, a właściwie o tym, co możemy w nim mówić, co możemy w nim pisać. Czy możemy powiedzieć, że internet jest oazą wolności słowa? Co to oznacza? Czy to oznacza, że możemy w nim napisać wszystko to, co chcemy? A jeżeli nie, to jakie są tego granice?
Ja myślę, że nie możemy postawić tak kategorycznej tezy, że internet jest oazą wolności słowa. Być może tak było niegdyś, natomiast aktualnie mamy do czynienia z licznymi ograniczeniami wolności słowa w internecie. Część z nich jak najbardziej w interesie publicznym należy je ocenić pozytywnie. Przykładowo, jeśli mamy do czynienia z treściami nielegalnymi, zagrażającymi przykładowo rozwoju małoletnich, to jak najbardziej. Ale mamy też do czynienia z pewnymi innymi treściami, które ograniczają wolność słowa, ale tutaj ocena nie jest tak jednoznaczna. Przykładowo treści szkodliwe, no i, i taki inny jeszcze aspekt, który powoduje ograniczenie wolności słowa, to są dobra osobiste innych osób.
Jeżeli mówisz o treściach szkodliwych, to rozumiem, że masz na uwadze takie treści, które szkodzą szeroko rozumianemu społeczeństwu, ale dziś nie chcemy się na nich skupić, chcielibyśmy się skupić właśnie na dobrach osobistych, bo to też jest twoja działka. I czy mógłbyś tytułem wstępu dwa słowa powiedzieć w ogóle, co rozumiemy przez to określenie?
Ja myślę, że dobra osobiste są pojęciem, które bardzo trudno zdefiniować w taki jednoznaczny sposób. Na pewno jest to pewna taka kategoria, która odnosi się do odczuć wewnętrznych danej poszczególnej jednostki, osoby i na pewno jest to kategoria, która jest otwarta i możemy konstruować różne dobra osobiste. Z pewnością do takich dóbr osobistych zaliczyć należy cześć, dobre imię, wizerunek.
To w przypadku dóbr osobistych, o których opowiedziałaś, jak dochodzi do wyważenia pomiędzy ochroną wolności słowa a ochroną dóbr danej osoby? Kiedy możemy powiedzieć, że to, co ktoś powiedział, to już jest za dużo, że on naruszył tę swobodę, którą daje mu internet w sposób, który my jako społeczeństwo no, nie możemy zaakceptować?
Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. W pewnych przypadkach wolność słowa musi ustąpić innemu prawu, jakim jest prawo do ochrony czci, dobrego imienia. W innych przypadkach odwrotnie właśnie.
Prawo do ochrony dobrego imienia musi ustąpić prawu do wolności słowa. I najważniejsze jest to, aby badać stan faktyczny konkretnej sprawy. W praktyce granice naruszenia są bardzo nieostre i sąd najczęściej bazuje na własnym doświadczeniu. I niestety, ale ocena często jest obarczona indywidualną wrażliwością sędziego i często może być tak, że dla jednego sędziego dana wypowiedź ma charakter naruszający, dla innego jest inaczej. Natomiast to, co jest istotne, to pewna taka koncepcja wypracowana w orzecznictwie, polegająca na dokonywaniu obiektywizacji oceny. Sąd konstruuje wzorzec, modelowy wzorzec odbiorcy w oparciu o określone czynniki i dokonuje oceny, czy w ocenie modelowego odbiorcy dana wypowiedź jest naruszająca, a nie w ocenie osoby, która tak naprawdę przychodzi i domaga się ochrony. I jeżeli w wyniku tej oceny sąd dojdzie do wniosku, że tak, dana wypowiedź na, narusza dobra osobiste modelowego odbiorcy, to uznaje, że doszło do naruszenia dóbr osobistych i może zasądzić pewne roszczenia.
Co się składa na tego modelowego odbiorcę? Czy to jest to, jak my jako społeczeństwo możemy postrzegać pewne wypowiedzi?
Taki wzorzec modelowego odbiorcy jest konstruowany na potrzeby konkretnego stanu faktycznego. Jest zupełnie abstrakcyjny, natomiast ustalany w oparciu o, o kryteria konkretnej sprawy. Musimy przeprowadzić analizę całego kontekstu sytuacyjnego, czyli gdzie dokładnie dana wypowiedź została udostępniona, czy na przykład na forum, gdzie standardy oceny są nieco bardziej liberalne. Kim jest osoba, która opublikowała daną wypowiedź, czy przypadkiem nie jest to osoba publiczna, gdzie również granice wolności słowa są szersze niż w przypadku osób prywatnych. Czy dana osoba bierze udział w dyskusji? To też jest istotne. Czego dotyczy dany komentarz, dana wypowiedź? Być może jest tak, że dotyczy jakiegoś istotnego znaczenia, aktualnego zdarzenia, które budzi ogromne zainteresowanie społeczeństwa. Czy jest to jakiś istotny głos w dyskusji, w debacie publicznej? Czy może jest to po prostu jakaś wycieczka personalna, która ma na celu jedynie pognębienie przeciwnika?
Wspominałeś o tym, że dużo zależy od tego, za pośrednictwem której platformy zamieszczamy naszą wypowiedź. Czy jest tak, że nie wiem, że jeżeli funkcjonujemy w zamkniętej społeczności w ramach na przykład forum tematycznego, czy to oznacza, że tam możemy napisać to, co chcemy, no bo, no bo znamy się z tymi osobami albo już wiele razy ze sobą pisaliśmy?
Dla oceny, czy doszło do naruszenia dóbr osobistych w internecie, ma duże znaczenie to, gdzie dokładnie doszło do naruszenia dóbr osobistych, czyli w jakiej przestrzeni internetowej. I forum internetowe jest bardzo ciekawym przykładem, żeby pokazać, że te granice są nieco, nieco inaczej wyglądają niż w przypadku na przykład stron internetowych czy innych przestrzeni internetowych.
Forum e, internetowe cechuje się tym, że używany jest nieco swobodniejszy, luźniejszy język. Wypowiedzi są bardziej dosadne, ostrzejsze niż w przypadku tradycyjnych form wypowiedzi. Generalnie sądy przyjmują, że w przypadku forum internetowego nie można oczekiwać tego, że w wypowiedziach zazwyczaj anonimowych uczestników będą oni wyważać swoje słowa i tak naprawdę ważyć, aby nie, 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 nie naruszyć dóbr osobistych innych osób. Dlatego w przypadku forum internetowego granice wolności słowa należy wytyczyć nie, nieco szerzej. Dla przykładu na jednym z forum internetowych pod filmikiem zamieszczone zostały takie sformułowania jak morderca, zwyrol, psychopata, zboczeniec, zwyrodnialec czy bestia w ludzkiej skórze. Zgodzisz się ze mną, że te sformułowania są bardzo mocne i ostatecznie zostały ocenione przez sąd jako nienaruszające dóbr osobistych.
Dlaczego?
Tutaj w tej sprawie istotny jest kontekst sytuacyjny. Na filmiku, pod którym pojawiły się te komentarze, przedstawione zostały prawdziwe zdarzenia dotyczące osoby, która chwaliła się tym, że zabijała dzikie zwierzęta w Afryce. W związku z tym sąd uznał, że krytyka tej osoby poprzez użycie takich dosadnych sformułowań jest jak najbardziej na miejscu.
Skoro jesteśmy przy przykładach, ostatnio słyszeliśmy o głośnej sprawie piosenkarki pod pseudonimem Doda przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka. Czy wiesz, czego ta sprawa dotyczyła? Czy mógłbyś o niej trochę opowiedzieć?
Sprawa dotyczyła dość kontrowersyjnej wypowiedzi Dody, która, mm, oględnie mówiąc, kwestionowała poczytalność autorów Biblii. Za swoje słowa Doda została skazana w Polsce za obrazę uczuć religijnych. Następnie wniosła skargę do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka i skargę tę wygrała w pierwszej instancji. Na przykładzie tej sprawy widać kolizję pomiędzy uczuciami religijnymi a wolnością wypowiedzi. Trybunał Praw Człowieka zwrócił uwagę, że grupa religijna musi tolerować negowanie przez innych swoich przekonań religijnych, a nawet propagowanie przez innych doktryn wrogich ich wierze, o ile przedmiotowe wypowiedzi nie nawołują do nienawiści lub nietolerancji religijnej. I w tym przypadku Europejski Trybunał Praw Człowieka uznał, że Doda nie miała tutaj na celu nawoływania do nienawiści, a jedynie była to wypowiedź, która korzystała z wolności wypowiedzi. Co więcej, taka wypowiedź, i to uważam, że bardzo trafne spostrzeżenie Trybunału, taka wypowiedź wpisywała się w ogólne wypowiedzi, w inne wypowiedzi Dody, której język jest dość frywolny.
Przykładowo załóżmy, że stworzyłem mem, który miał mieć charakter totalnie żartobliwy. Nie było absolutnie moją intencją, żeby kogokolwiek urazić, no ale wydało mi się, że w tych konkretnie okolicznościach Opatrzenie zdjęcia osoby, która jest osobą publiczną, napisem, że to będzie zabawne. No i teraz jak będzie wyglądała moja linia obrony? Jak mogę przekonać sąd, że no to, to jest przecież śmieszne? Co jest w tym złego?
Ochrona dóbr osobistych nie ma charakteru absolutnego i nie każde naruszenie dóbr osobistych stanowi podstawę do zasądzenia roszczeń. Warunkiem udzielenia ochrony jest bezprawność naruszenia. I tutaj jako pozwany w sprawie możemy argumentować, że dane naruszenie, choć miało miejsce, nie było bezprawne. I są pewne takie okoliczności, które mogą wyłączać bezprawność naruszenia. Do nich zalicza się działanie w granicach porządku prawnego, czyli po prostu w granicach prawa, wykonywanie prawa podmiotowego, zgodę pokrzywdzonego, czy działanie w ramach, w imię uzasadnionego interesu publicznego. I do takich okoliczności zalicza się również krytykę i satyrę. W takiej sytuacji z pewnością mógłbyś posłużyć się argumentem, że twoja wypowiedź, którą jest właśnie mem, jest satyrą, czyli spojrzeniem w krzywym zwierciadle, i wypowiedź o charakterze satyrycznym korzysta z nieco szerszych granic wolności wypowiedzi i ocena sądów jest bardziej liberalna w takim przypadku. Na pewno nie jest tak, że satyra wymyka się spod jakiejkolwiek kontroli, jeśli chodzi o naruszenie dóbr osobistych. Oczywiście ma duże znaczenie cały kontekst sytuacyjny, czy, czy to jest twoja <laughs> pierwsza taka wypowiedź, czy po prostu prowadzisz profil na Instagramie i i tego rodzaju wypowiedzi formułujesz. Wspomniałeś również o tym, że mamy do czynienia z osobą publiczną i tak, rzeczywiście jest tak, że niektóre osoby powinny mieć nieco grubszą skórę, muszą być nieco bardziej odporni na wypowiedź. Dlatego jak najbardziej e, można powiedzieć więcej i granice, granice wolności słowa są tutaj szersze w przypadku osób publicznych.
A czy mógłbyś nam opowiedzieć o innych przykładach, kiedy dochodziło do naruszeń dóbr osobistych? No.
Ja myślę, że ciekawe jest jedna z niedawnych spraw dotycząca sformułowania, które tak naprawdę autor tej wypowiedzi nazwał jedną z partii politycznych zorganizowaną grupą przestępczą. I taka wypowiedź została oceniona przez sąd jako nienaruszająca dobra osobiste. Sąd doszedł do wniosku w tym przypadku, że, że ta wypowiedź miała na celu zwrócenie uwagi na aktualne wydarzenia, które miały miejsce w debacie publicznej, i ta wypowiedź po prostu była uzasadnioną krytyką wywołaną potrzebą chwili. Podobny przykład to sformułowanie goebbelsowskie media w stosunku do jednej z telewizji. Wydaje się sformułowanie bardzo mocne, również zostało ocenione jako nienaruszające dobra osobiste.
z uwagi na prawo do krytyki. To, na co warto zwrócić uwagę w przypadku tych dwóch sformułowań, to to, że jest jakiś kontekst sytuacyjny. Natomiast inny przykład, nazwanie jednej z eurodeputowanych sformułowaniem szmalcownik i w tym przypadku sąd ocenił, że taka wypowiedź naruszała dobra osobiste, ponieważ nie było żadnego związku merytorycznego, jakiegoś sytuacyjnego związku z, z daną osobą. Wówczas sąd uznał, że jest to po prostu eksces krytyki. Inny przykład, również bardzo świeża sprawa, nazwanie jednego z dziennikarzy patostreamerem. W tym przypadku sąd również doszedł do wniosku, że ta taka wypowiedź nie narusza dóbr osobistych, mimo że jest, że jest obarczona pewnym takim negatywnym ładunkiem emocjonalnym. W tym przypadku sąd argumentował, że wypowiedzi tego dziennikarza z przeszłości, jego bardzo ostry ton wypowiedzi uzasadniały użycie takiego sformułowania w stosunku do niego.
Czego mogę się domagać, jeżeli czuję, że ktoś naruszył moje dobra osobiste?
Przede wszystkim możesz się domagać zaniechania działania, które w twojej ocenie narusza dobro osobiste, aby po prostu przeciąć ten stan naruszenia, przerwać. Możesz się domagać usunięcia skutków, przede wszystkim w postaci zamieszczenia przez sprawcę naruszenia przeprosin. No jest to jedno z, z ważniejszych roszczeń, ma ogromną siłę rażenia, ma ogromne znaczenie dla wizerunku, zwłaszcza jeśli mówimy o, o dużych firmach. Możesz się domagać również zadośćuczynienia albo zapłaty odpowiedniej sumy na cel społeczny, a także jeśli w wyniku naruszenia doszło, poniosłeś szkodę, możesz się domagać odszkodowania.
Wspominałeś wcześniej, że ocena tego, czy dana wypowiedź przekracza granicę wolności słowa, że to jest uzależnione od, od wzorca modelowego odbiorcy, który powstaje trochę w głowie sądu, który określa, ocenia daną sprawę. Bardzo zastanawia mnie, na ile sądy nadążają na zmieniającą się ciągle technologią i zmieniającą się też kulturą wypowiedzi w internecie, bo myślę, że inaczej będzie patrzył na daną wypowiedź ktoś, kto z internetem ma nie za wiele do czynienia, a zupełnie inaczej spojrzy na to osoba, która na bieżąco uczestniczy w w różnych dyskusjach, czy nawet je, czy nawet je czyta w, w Polsce, za granicą, korzysta nie tylko z, nie wiem, z Facebooka, ale także z Instagrama, z TikToka. Wyobrażam sobie, że jest olbrzymia rola prawnika w tym, żeby jednak dobry i rzetelny obraz danej sytuacji przedstawić.
Ja myślę, że jest to bardzo ważne pytanie i odpowiedź również jest wielowymiarowa. Z jednej strony pytasz o technologię, czy, czy sądy nadążają za technologią, a druga sprawa, czy sądy są, czy sędziowie, poszczególni sędziowie, którzy rozpoznają takie sprawy, są na bieżąco z danymi wydarzeniami, powiedzmy, albo z danymi trendami w internecie, żeby ocenić daną wypowiedź. No, tak jak wspomniałem, na pewno ta ocena w poszczególnych przypadkach jest no, obarczona pewnymi cechami osobniczymi sędziego, więc, więc jak najbardziej.
A z twojej praktyki?
Ja uważam, że no jest to bardzo istotne, aby, aby sędziowie jednak nadążali za technologią. Jest to istotne dla samej oceny, czy doszło do naruszenia dóbr osobistych. No więc jeśli mamy do czynienia z wypowiedzią, która jest napisana czy to na portalu internetowym, czy, czy na profilu w social mediach, nie ma problemu, bo w zasadzie oceniamy tylko warstwę słowną tej wypowiedzi. Ale jeśli mamy do czynienia z naruszeniem dóbr osobistych w innej postaci, przykładowo z działaniem wyszukiwarki internetowej, czyli naruszenie dóbr osobistych poprzez wyświetlanie określonych wyników wyszukiwania, to już pojawia się potrzeba zrozumienia technologii. I często będzie potrzebna mm, opinia biegłego sądowego z zakresu informatyki, aby pomógł sądowi zrozumieć, jak działa taka wyszukiwarka i jaka jest odpowiedzialność usługodawcy za działanie bądź zaniechanie, które w ocenie powoda narusza dobra osobiste. Jest jeszcze jeden wymiar tej wiedzy specjalistycznej, którą warto posiadać, tak z perspektywy sędziego, jak i z perspektywy pełnomocnika. Ta wiedza, jak działa internet, ma znaczenie przy tym, jak konstruować roszczenie o publikację przeprosin w internecie. Warto wiedzieć, jak zażądać, aby przypiąć post z przeprosinami u góry profilu w social mediach. Trzeba wiedzieć, że na Twitterze są pewne ograniczenia, jeśli chodzi o ilość znaków.
Niedawno uchwalono rozporządzenie unijne Akt o usługach cyfrowych. Wiem, że porusza też kwestię wolności słowa w internecie. Czy mógłbyś dwa słowa na ten temat powiedzieć? Czy coś się zmieni istotnego w tym, w jaki sposób możemy się komunikować?
Rozporządzenie Akt o usługach cyfrowych wejdzie w życie w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Już teraz jest nazywane jako nowa konstytucja internetu i rzeczywiście będzie miało wpływ na wolność słowa również. Reguluje ono usługi pośrednie, w tym przykładowo usługę w postaci hostingu. Ta usługa jest wykorzystywana do świadczenia e, takich usług jak na przykład forum internetowe, gdzie uczestnicy debaty mogą publikować swoje wypowiedzi. Akt o usługach cyfrowych nakłada e, na dostawców usług pośrednich obowiązek usuwania nielegalnych treści. W razie oczywiście zgłoszenia takich treści.
Platformy internetowe nie będą miały obowiązku filtrowania przechowywanych treści w celu analizy, czy, czy mają one charakter nielegalny. W przypadku treści szkodliwych takiego obowiązku usuwania treści nie ma, natomiast platformy internetowe będą mogły w swoich regulaminach określić, jakie treści kwalifikują jako treści szkodliwe i na tej podstawie również będą mogły usuwać takie treści w razie zgłoszenia. Rozporządzenie wprowadza jeden mechanizm Notice and Action, czyli zgłasza-, zgłaszania i usuwania treści, jeden e, identyczny w całej Unii Europejskiej. To jest oczywiście pozytywne rozwiązanie, ponieważ wprowadzone zostaną jednolite standardy dla ochrony wolności słowa, ale też po prostu zwalczania nielegalnych treści w internecie. W kontekście wolności słowa e, warto też zwrócić uwagę, że rozporządzenie nakłada na dostawców usług pośrednich obowiązek opisywania w regulaminach świadczenia usług wszystkich mechanizmów, które stosują w przypadku moderowania treści.
Arku, dziękuję Ci bardzo za to wszystko, czego się dzisiaj dowiedzieliśmy. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję również.